Dzień dobry Państwu. Otwieram pięćdziesiątą trzecią sesję Rady Powiatu Zawierciańskiego. Witam wszystkich radnych, w imieniu radnych witam zarząd na czele z panem starostą Rafałem Krupą. Witam wszystkich obecnych, którzy zechcieli również przyjść na dzisiejszą sesję. W przeważającej części witam media, które dzisiaj są bardzo liczni. Wysoka Rado, Szanowni Państwo, sesja zwołana jest dzisiaj na wniosek. Zgodnie z ustawą samorządową i naszym statutem, podczas gdy jedna czwarta składu osobowego Rady wyrazi taką wolę i złoży odpowiedni wniosek, przewodniczący Rady zobowiązany jest w ciągu siedmiu dni taką sesję zwołać. Wpłynął taki wniosek w podpisie dziewięcioma osobami. Przewodniczący Rady w ustawowym terminie zwołał taką sesję. Radni otrzymali, wszyscy radni zostali powiadomieni prawidłowo. Po prawidłowym zwołaniu sesji do Rady Powiatu Zawierciańskiego wpłynął wniosek, kolejny wniosek. Oświadczamy, iż wycofujemy nasze podpisy pod wnioskiem o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Powiatu Zawierciańskiego złożonej w dniu dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące czternastego roku. Wpłynęło to trzeciego sierpnia, po dniu. Z mocy prawa ten dokument w obrocie prawnym nie ma żadnego znaczenia. Zgodnie z ustawą przewodniczący Rady zobowiązany jest działać tak, jak na dzień, jak na chwilę, jak na tę godzinę, w której zwołuje sesję. Gdyby ten wniosek z trzeciego sierpnia został, wpłynął w czasie, kiedy przewodniczący Rady jeszcze nie zwołał sesji, to wtedy przewodniczący Rady uwzględnia te dziewięć podpisów, które były wcześniej złożone pod wnioskiem prawidłowo złożonym, minus te osiem to się równa jeden podpis. A wiemy, że w dwudziestopięcioosobowej Radzie to musi być nie jeden podpis, tylko jedna czwarta dwudziestu pięciu.
Ile to jest?
Myślę, że pan wie, panie radny.
Nie.
Proszę nie, nie ironizować. Dlatego też ten wniosek dzisiaj w obrocie prawnym jest, nie ma żadnego znaczenia prawnego. Jednakże sesja dzisiejsza przebiega zgodnie z zasadami ustalonymi przez statut i ustawę powiatową. Czyli wszystko to, co się od tej chwili będzie działo, czyli dokonywanie zmianu, zgłaszanie uwag do porządku obrad obowiązuje na tych samych zasadach jak na sesję, która jest planowa. Sesja, która została uchwalona, której porządek został uchwalony, terminy na początku stycznia czy też w grudniu roku poprzedniego. Stwierdzam, że na stan dwudziestu pięciu radnych obecnych jest tylko osiemnastu radnych. Pozwolicie Państwo, że odczytam, kto złożył wniosek. Państwo macie.
Ten pierwszy, mówię cały czas. Zamora Jan, Leszek Wojdas, Konrad Knop, Paweł Kaziród, Jan Mecherzyński, Jan Grela, Henryk Karcz, Lech Jaros i Rok Zbigniew. Ten drugi wniosek, który, jak mówię, z mocy prawa nie ma żadnego znaczenia,
To po co czytać?
prosi, proszący o wycofanie tych podpisów, podpisali Paweł Kaziród, Leszek Wojdas, Jan Mecherzyński, Zamora Jan, Rok Zbigniew, Lech Jaros, Karcz Henryk i Knop, i Konrad Knop. Czyli z osób, które nie wycofały podpisu, jest tylko Jan Grela. Czyli reasumując, sesja odbywa się według zasad wniosku pierwszego. Natomiast jesteśmy w punkcie, jest osiemnaście osób. Uchwały dzisiaj podejmowane są uchwałami prawomocnymi. Jesteśmy teraz w punkcie pierwszym. Obowiązuje porządek obrad, który zgłosili wnioskodawcy. Punkt pierwszy jest punktem zgłaszanie uwag do porządku obrad. Bardzo proszę, pan radny Jan Zamora.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni i zgromadzeni goście. Ja w związku ze zgłoszeniem uwag do porządku obrad. Chciałem powiedzieć tak, jest sezon wakacyjny. W obecnej sytuacji zda-, tak, tak się akurat zdarzyło, że nie wszyscy mogą y, przyjść, bo niektórzy na wczasach, y, niektórzy wypoczywają. Między innymi ja o mało co bym nie zdążył, bo dzisiaj byłem na Komendzie Wojewódzkiej, Wydział Przestępstw Gospodarczych. Bardzo tam interesowali się panem starostą, prawie dwie godziny opowiadałem. Mówię, kurczę, czy to gwiazda jaka filmowa, czy co?
Jest pan w punkcie zgłaszanie uwag do porządku obrad.
No właśnie mówię, dlaczego? Dlaczego to się wszystko dzieje? Panie Przewodniczący, niech pan nie przeszkadza. I chodzi o to, że chcemy, żeby demokratycznie to się odbyło, żeby wszyscy mogli uczestniczyć bez strachu, że ktoś tam stoi. No nie ma wodza, już siedzi. I tak, proponuję znieść z porządku obrad punkt numer dwa. Odwołanie Adama Roslacha z funkcji przewodniczącego Rady Powiatu Zawierciańskiego oraz punkt numer trzy. Wybór nowego przewodniczącego Rady Powiatu. I to jest wniosek y, zgłaszających, y, zwołujących sesję Rady Powiatu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Czy są jakieś uwagi jeszcze inne do porządku obrad?
Zanim złożę wnioski do porządku obrad, chcę powiedzieć jedno zdanie, które uzasadni dlaczego. Yy, Proszę zwrócić uwagę, że z dziewięciu wnioskodawców pierwszego wniosku i drugiego jest tylko dwóch na sali. Pozostałych nie ma. Wśród tych, których nie ma, trzech, no przepraszam. Do trzech potrafię liczyć, ale ostatnio rzadko widziałem niektórych radnych, więc stąd może moja pamięć zawodzi. Myślę, że ma rację pan radny Jan Zamora, który mówi, że dobrze byłoby, żeby kluczowe decyzje podejmowało dwudziestu pięciu radnych. O, żebym dożył pociechy, tej pociechy, nie żeby księgi zbłądziły pod strzechy, bo one zbłądziły. Teraz nawet pod strzechy zbłądziły komputery i internet, ale żeby, chciałbym dożyć, żeby w tej kadencji na tej sali znalazło się dwudziestu pięciu radnych. Myślę, że to moje pragnienie nie jest wygórowanym pragnieniem i że pod tym moim pragnieniem podpisałoby się wielu radnych. Wobec tego, jeśli przyjąć, że niektórzy wypoczywają, mieli czas na podpisanie wniosku, nie zdobyli się, żeby przyjść, przyjść dzisiaj, to również uważam, że zasadne jest, aby również zagłosować i zdjąć z porządku obrad punkt trzeci, czwarty i kolejny, żeby mogło tu być dwudziestu pięciu radnych i dwudziestu pięciu radnych mówić. Natomiast to, co się dzieje w ostatnim czasie, ten wniosek o zwołanie sesji i potem o wycofanie podpisów, bardzo dobrze, nie, nie tak powiem, źle świadczy o Radzie. Jako członek tej Rady także, także z tego powodu cierpię. I stawiam jeszcze raz, powtarzam wniosek, aby zdjąć, zdjąć z porządku obrad również pozostałe punkty dzisiejszego. Skoro mamy być wszyscy, to przyjdźmy wszyscy. A ponieważ my co prawda nie mamy jako Rada Powiatu zapisane, że tak jak ma zapisane Sejm, że działa permanentnie, czyli w każdej chwili możemy być wezwani, ale myślę, że to, że chcieliśmy być radnymi i że ślubowaliśmy tutaj, że będziemy godnie wypełniać, to nam nie przeszkodzą ani nasze urlopy, ani nasze inne zajęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, proszę, panie radny Jerzy Gębala.
Panie Przewodniczący, Panie Starosto, Szanowni Państwo Radni i goście i wszyscy, którzy tu jesteście. Obowiązkiem każdego radnego jest Uczestnictwo w sesjach. Ja nie wiem, do czego się za chwilę Rada przychyli, czy mają być odwołane te punkty, czy nie. O to zdecyduje cały skład Rady. Ale ja jako radny Jerzy Gębala i myślę, że nie tylko, uważam, że to jest troszeczkę niepoważne zwoływanie sesji, gdzie się wie, że jest okres urlopowy, a za chwilę go ją odwoływać. Bo ja w tym czasie miałem być w górach. Nie pojechałem, bo moim obowiązkiem jest być na sesji. I skoro pan przewodniczący mnie powiadomił, więc odwołałem mój wyjazd po to, żeby być tutaj na sesji. I szanowni państwo, tak, to źle świadczy o naszej Radzie. Bo nie wiem, co my chcemy osiągnąć. Zwołujemy sesję, odwołujemy. Z całym szacunkiem dla wnioskodawców. Mają takie prawo i tak mówię, nie wiem, co jeśli będzie głosowanie nad tymi punktami, jaki będzie wynik. Nie chodzi o samo zwoływanie sesji. No, kochani, szanujmy się. Albo zwołujemy sesję i robimy to, co ma być na tej sesji, a jak nie, to nie zwołujmy, bo urlopy, urlopy są zaplanowane i każdy wiedział, że część radnych może być na urlopach. A nie, że nagle wyjechali dzisiaj, coś się stało, wyjechali, nie ma ich i sesji możemy nie robić. Szanujmy się, drodzy Państwo. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa jeszcze pragnie zabrać głos? Proszę, pan radny Jan Zamora.
Panie Przewodniczący, czy ja mogę ad vocem odnośnie y, Jurka? Słów? Mogę, bo on nie zgłaszał wniosku żadnego, to raczej mogę, tak?
No, zgłaszam wniosek, żeby się szanować nawzajem.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, kolego Jerzy, ja chciałem Panu zwrócić tylko uwagę, jeśli Pan tego nie zauważa, że sytuacja w naszym mieście, a co za tym idzie w powiecie, jest nadzwyczajna. Aresztowano prezydenta miasta Ryszarda M. I czy się Wam to podoba, czy nie, to jest jedno z najgorszych wydarzeń, jakie kiedykolwiek spotkało Zawiercie. I między innymi dlatego była próba zwołania i zwołaliśmy tą sesję, ale niestety niektórzy są na urlopach. I jeśli wy tego nie dostrzegacie, a raczej nie dostrzegacie, bo ja na stronach powiatu nie widziałem y, informacji o tym, że prezydent Ryszard M. jest aresztowany. To jest mało ważna informacja, panie starosto, pan tak uważa, że to jest nieważna informacja? Pan sobie zdjęcia gdzieś robi z jakimś pieskiem i puszcza to w informacjach starostwa, a
Jesteśmy, jesteśmy w punkcie zgłaszania uwag do porządku obrad.
tak, ale to jest ad vocem do słów Jurka Gębali. Jurek mógł mówić, ja też mogę mu odpowiedzieć na to pytanie.
Minuta minęła.
A no niech pan mi pokaże, gdzie pan to zaznaczył, gdzie pan to liczy. Ale nie będę z panem polemizował, panie przewodniczący. Nie będę pana stresował. Być może sytuacja się wyjaśni i nie trzeba będzie pana nawet odwoływać.
Mogę ja zrobić krótko, zapraszam.
Ma pan minutę, panie radny.
Szanowni Państwo, kolego Janku, ja powiedziałem, ja nie, nie mówię, że nie powinna być taka sesja. I, i taki wniosek jak was był. Może i tak. Nie wiem, ja tu nie będę na ten temat dyskutował. Tylko chodzi mi o to, że skoro żeśmy zwołali, ja mogłem nie jechać, następny kolega mógł przyjechać z czasu. Dlaczego nie przyjechali wnioskodawcy? Dlaczego oni nie przyjechali, skoro ta sesja ma być taka ważna?
Ja nie wiem, ja odpowiadam za siebie.
Taka ważna sytuacja. Panie Janku, jest taka sytuacja że nadzwyczajna, jak żeś przed chwilą powiedział. Dlaczego wnioskodawcy pozostali nie przyjechali, nie przyszli na sesję?
Tego ja nie wiem, to nie do mnie pytanie.
Czy są jeszcze jakieś uwagi do porządku obrad? Pragnę ze swej strony wyrazić zdziwienie, a co najmniej oburzenie również może. Dlatego, że wśród dziewięciu osób, które podpisały, aż sześć jest nieobecnych. To nieobecni są ci, którzy podpisali. A przecież nieobecni doskonale wiedzą, bo procesowali się w innej sprawie, która została wyjaśniona przez, yy, przez W S A, że w ciągu siedmiu dni przewodniczący Rady jest zobowiązany zwołać sesję. I wiedzieli, że najpóźniej dzisiaj zwołają sesję. I dzisiaj mówienie, że są na urlopie, wtedy jak podpisywali, to jest nieporozumieniem. To jest, to jest manipulacja, to jest próba wprowadzenia opinii publicznej w błąd.
Specem od manipulacji nie jest pan.
Przystępujemy do głosowania wniosków formalnych. Pytam Wysoką Radę. Proszę. Oczywiście. Pytam wnioskodawców, czy jest zgoda na, na wniosek formalny, który zgłosił pan radny Jan Zamora?
Jak, jak wnioskodawców? No jak ja zgłosiłem, ja jestem wnioskodawcą.
Dobrze. Innym wnioskodawcą jest pan radny Leszek Wojdas.
Mnie się bardzo podoba pan Henryk, ale nie ze względu na fizjonomię, tylko na ten złożony wniosek. Gdzie mówi, że nic, idziemy sobie do domu.
I trzecią osobą...
Ale jest wniosek dalej, dalej idący.
Daleko idący.
Powinniśmy głosować wniosek radnego Henryka, który był dalej
Henryka.
Panie Przewodniczący, pan się
idący niż wniosek.
Zaraz, zaraz.
już pogubił, bo przecież trzeba najpierw głosować nad wnioskiem pana Henryka, czy wnioskodawcy się zgadzają na to. Bo o to, czy rozszerzyć, czy zmienić porządek obrad, to na to muszą wyrazić yy, zgodę wnioskodawcy sesji, a pan się zaplątał w swoim.
Najdalej idący wniosek.
Ja szanuję pana, panie radny, tylko pan nie chce poznać prawdy. Pan nie czyta statutu. Proszę przeczytać statut.
Nie, to pan, pan czyta. No niech pan pokaże.
Przewodniczący Rady, przewodniczący Rady pyta wnioskodawcę, czy jest taka zgoda. Zapytał dwóch wnioskodawców, pyta trzeciego, bo sześciu jest nieobecnych. Panie radny Zbigniewie Rok, czy wyraża pan zgodę jako wnioskodawca, aby poddać pod głosowanie wniosek zgłoszony przez Jana Zamorę?
Wyrażam.
I drugi, pytam wnioskodawców, czy wyrażają zgodę na głosowanie wniosku, który zgłosił pan radny Hen-, przewodniczący Henryk Górny. Panie radny Henryk Leszku Wojdasie, pan y, radny Jan Zamora,
Zgadzam się.
Zgadzam się.
pan radny również. Jest zgoda na przegłosowanie obydwu wniosków. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za tym, aby zdjąć z porządku obrad punkt trzeci i czwarty dzisiejszej sesji?
Ja i dalej idącym głosowali pierwszy.
Zło- złożony. Proszę bardzo.
Ja zgłaszam wniosek formalny, proszę o ogłoszenie przerwy pięciominutowej.
Padł wniosek formalny o ogłoszenie przerwy pięciominutowej. Pytam Wysoką Radę, kto jest za przerwą? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Ogłaszam pięciominutową przerwę. Wznawiamy obrady po przerwie. Przypominam, że przed przerwą padły dwie, dwa wnioski formalne. Wnioskodawcą pierwszym pan Jan Zamora w imieniu tych, którzy poprosili o zwołanie sesji, zgłosił wniosek formalny o wycofanie punktu drugiego, odwołanie Adama Rozlacha z funkcji przewodniczącego Rady Powiatu Zawierciańskiego i punktu trzeciego, wybór nowego przewodniczącego Rady Powiatu Zawierciańskiego. Pan przewodniczący Henryk Górny zgłosił wniosek formalny rozszerzający, aby również wycofać z porządku obrad dzisiejszej sesji informację zarządu powiatu i tak dalej i punkt, punkt czwarty i piąty, czyli wszystko. Pytam wnioskodawców w związku z powyższym, czy według wieku zapytam, panie przewodniczący, czy pan wyraża zgodę, aby łącznie przeprowadzić głosowanie?
Wyrażam zgodę.
Panie radny Janie, czy pan wyraża zgodę, aby przeprowadzić łączne głosowanie?
Tak, oczywiście, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo.
Ja lubię
Panie radny, pana nie pytałem, o wnioskodawcę pan pytam. Dlatego przystępujemy do głosowania. Pytam Wysoką Radę, kto z pań i panów radnych jest za wnioskiem formalnym łącznym, czyli praktycznie dzisiejsza sesja się nie odbędzie. Punkt no był pierwszy, sesja była. Była sesja, tak, zgłaszanie było uwag i powitanie. Wycofanie punktu drugiego, trzeciego, czwartego i piątego. Kto z pań i panów radnych jest za wnioskiem formalnym, który o tym mówi, proszę o podniesienie ręki. Kto za? Liczymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Dziękuję bardzo.
Leszek, Front, Front Jedności Narodu.
Kto jest przeciw? Kto jest przeciw? Jeden.
Kto się wstrzymał? Jeden. Stwierdzam, że Wysoka Rada zdecydowała o wycofaniu z porządku obrad punktu drugiego, trzeciego, czwartego i piątego. Na tym zostały wyczerpane wszystkie punkty porządku obrad pięćdziesiątej trzeciej sesji Rady Powiatu Zawierciego. Wszystkim radnym dziękuję, naszym radnym.